Oops. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la.
Dzień dobry, kochani.
Jeżeli nie jedzie na targ. Stop.
Witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. Kochacie nas najbardziej na bazarach. Nie no, żartuję, mam nadzieję, że w każdej sytuacji nas kochacie, ale my rozpoczynamy ten piękny dzień od przeglądu giełdy staroci w Falenicy, gdzie jest zimno, drogo i zimno. W ciągu ostatniego roku kupiłyśmy tu trzy rzeczy, ale dziarsko idziemy.
Ale fajne za to.
Nie no, bardzo fajne. Pokaż!
Lampa się.
Co nas dzisiaj czeka tu? Prawie upiór w operze. Du, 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 du. <laughs> Nie umiem nie machać do lustra. Wiesz, co ci powiem? Czuję, że jestem głodna, bo ta kawa tak mnie normalnie w nos. Mm. Ale piękne bombki, nie?
To są one.
Poczekaj, ja zawsze mylę cannelloni i canolo. Ale to jest kan canoli?
Kanoli.
Canolo?
Kanoli.
To!
Kojarzę, bym zjadła z bitą śmietaną i owocami w środku.
Mm. To fajne.
No. Jest teraz ja jestem głodna. No właśnie, ja zawsze to zjeść kanapkę.
Jeszcze jest bardzo mało osób, ale czasami nie da się tu przejść. No ewidentnie czuć już święta. I to są, słuchajcie, naprawdę stare bombeczki. Już naprawdę coraz rzadziej można je dostać. Jak widzicie, nie wszystkie, nie wszystkie są w trybie przetrwania, ale mają w sobie coś takiego właśnie przemijalnego. I to już inne śliczności. Jest co pooglądać.
O Jezu, jakie słodziaki! Wiesz, że słyszałam, że na krakowskim Przedmieściu są takie dwa gigantyczne? Chłopiec i dziewczynka.
Ja bym chciała mieć na drugą stronę.
Mega torba.
No.
No nie? Może patelkie?
To są
Może kociołek?
Jak już to wybuchę,
Te bombki najbardziej pamiętam z tym wklęsłym środkiem. Zawsze mi się strasznie podobały. Ta wygląda, jakby ją mróz oszronił. Osiołek. O kurde, o kurde. Mega ciężkie, wygląda jak taki bachus. To jest mega ciężkie. Jezus, jaki słodziak. Solniczka foczka. Uroczasta. Przepraszam, a co, co tam pani wygrzebała? Już za świecidło?
A.
Nie. Są i jakieś fatałaszki. I naprawdę dużo rzeczy. Całe Jumanji normalnie. Cała Afryka. Ale to Jumanji mnie rozbawiło. To ciekawa rzecz, ale tutaj w bardzo, bardzo takim stanie zniszczonym. To jest wyrzeźbione w masie perłowej taka, taki pejzaż, scenka rodzajowa. Piękny kabarecik. Kwakwa. Ozdoby. Takie do zawieszenia. Ozdoby, porcelana. I to jest właściwie tak, że tam się wchodzi, tu się idzie i się zawraca i już to jest cała giełda. Proszę bardzo, oryginalny Poulsen przyjechał do Falenicy. Buty relaks, zrelaksowany żabelek. Hasło na dzisiaj: zrelaksowany kalosz. Proszę bardzo, jaki misio. Rękawice bokserskie stare.
Scena. Czy ja jestem super wyspaną osobą? Nie. Jak Julia mnie budziła, to myślę, co jest dzisiaj za dzień? Co się dzieje? Dlaczego jestem budzona? Dlaczego wstaję? Ale już jest okej, świeże powietrze. Szkoda, że się nie palą te wszystkie lampki, bo byłoby jeszcze ładniej. No za dużo tu chodzenia nie ma. Rzeczy są naprawdę ładne. Ceny są naprawdę wysokie. Tak serio, wyższe niż na kole. Są też akty. Akty, nie akty. Lulusia tam szuka, patrzy. On jest taka, że przechodzi każde stoisko i przegląda absolutnie, absolutnie każdą rzecz, a ja to tak na czuja. Mamy jednego pana w okolicy, którego jakby nie zdradzimy.
Cholera.
Nie zdradzimy. Który to, ale ma tak cudne rzeczy. A co, po, pokaż co kupiłaś.
Możesz pokazać.
Nie no, pokaż co kupiłaś.
Nie mogę. Po drugim kółku jeszcze przyjdziemy tu pooglądać.
Dobrze.
<laughs>
Widzicie co to jest? Są to lampy od powozów.
Lampinka.
No. Jest to, proszę Państwa, skrzynia posagowa z Dalekiego Wschodu. Tak poważnie to nie wiem, na co jest ta skrzynia, ale jest na pewno z Dalekiego Wschodu, na co wskazuje rodzaj płaskorzeźb. Mamy jakąś gigantyczną lampę, yy, taką industrialną, pewnie pofabryczną. Wyszywany obraz złota złotka. Bardzo modne są w ostatnim czasie, tak od kilku lat powróciły tego rodzaju talerze. To jest angielska malatura i często można się właśnie w knajpach spotkać z takimi. Proszę bardzo. You wanna be tenisistka? Powiem wam, że sporo jest tych ozdób świątecznych. To jakiś mnich nienapojony. To jest nasze marzenie. Ten komplet. Ja ci daję, czy ty masz czasu? Nie ma hałasu. Tak się rozśpiewałam, że rymować nie przestałam. <laughs> Jak ci się w ogóle podobała, yy, podobał song dla Julii?
No pięknie.
Pię- Choinki są. Choinko ma, choinko ma. Piękne masz mała. Jezu, zobaczcie, ile tu jest jemioły. Ile tu jest całowania. I kilka choinek. Ciekawe po ile. To są choinki w y, doniczkach. Dzień dobry, w jakiej cenie te choinki? Nie pan. Okej. Okej. Nie ma chętnego. Nie ma właściciela.
Wszyscy skład.
O, popularne wiatraczki. W każdym biurze takie stały.
Dawaj dyszki.
W każdym biurze takie stały.
I tutaj znalazły się kartony. A w kartonach szaleństwa. Majki Skowron chciałam powiedzieć, bo pamiętam ten serial. <laughs> Jakieś takie dziwne rzeczy. Jakieś takie drewna. Jakieś takie... Wiecie, co to jest. <laughs> Są i ozdoby świąteczne. Zobacz, co znalazłam.
O.
You know what's it. Wspomnienia z Egiptu. Zegary. Porcelana. Serwisy. Bardzo ładna paterka porcelanowa. Leci muzyczka, jest imprezka. Wszyscy są zadowoleni, wszyscy się bawią. Yeah! Obrusy stare. Pędzelki, pozloty. Maszyna. Ulica Bacieczki. W którym mieście była? Piszcie, z którego miasta to jest. Może z waszego. Słoń. Stare lampki choinkowe.
No.
Chciałaś?
Widziałam.
Mirek, wiem, że oglądasz.
I tam są na stół
Łyżka dla ciebie.
szydełkiem robione.
Wiesz, że ja ci powiem, że jestem pewna, że on byłby w stanie zmieścić tą łyżkę w buzi.
Taką ma dziapę?
On by, jeżeli na niej by było jedzenie, to on by to zrobił.
Ale genialne jest.
Ja mu pokażę.
No poczekaj, muszę pokazać, jaka jest ręka przy tym. To to jest dłoni wielkości.
Dedykacja od braci oficerskiej. I co, będziemy je palić?
Będziemy.
Spalimy w końcu te cygara?
Ja palę czasami cygara. Bardzo rzadko.
<gasps> Tylko przy wielkich biznesach, interesach. Ja właśnie Julii coś przed chwilą wyjawiłam. Na pewno kojarzycie to glindzenie tych wszystkich chłopów dziadersów. O, feminizm się kończy, kiedy trzeba wnieść lodówkę samemu na czwarte piętro. Albo kiedy trzeba po prostu wnieść lodówkę na czwarte piętro. A wiecie, o co chodzi? Ja nie widziałam chłopa, żeby sam wnosił lodówkę na czwarte piętro, to jest jedna rzecz. A druga rzecz, u mnie gdzie indziej kończy się feminizm. Jak wchodzę na starocie i trzeba się targować. There is no place for feminism. Oczywiście wiecie, że żartuję. No ale widział kto chłopa sam, samego wnoszącego lodówkę na czwarte piętro? Bo ja nie. Zawsze jest ich co najmniej dwóch.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie obchodzi mnie. Jak na imię masz, gdy nie subskrybujesz mnie. Bo nie wiem, czy wiecie, że ja zdecydowaną większość osób komentujących kojarzę totalnie.
Ja też. Uważajmy na te.
Styl waszych wypowiedzi na plak.
Uważaj na te tutaj. No.
E, poczucie humoru, styl wypowiedzi, więc jakby kojarzymy was. E, nasza przygoda falenicka zakończyła się. E, no proszę pokaż.
Co?
Proszę pokaż, co kupiłaś za świecidło znowu. Sroko.
Taką srebrną broszeczkę. Takie skromne art deco.
Takie skromniutkie art deco, ale jako że apetyt rośnie w miarę jedzenia, Julia mówi, nie masz ochoty na mieloniaczka z koła? I w związku z powyższym jedziemy na koło, a wy jedziecie z nami. Żabelek i Pajda. Historia prawdziwa. Zobaczcie. Tu jest w ogóle genialna piekarnia i cukiernia Woch, która ma tak pyszne bułki, prawie tak pyszne jak na Mazurach, dlatego że pan, który jest właścicielem tej piekarni, właśnie uczył się na Mazurach w G S-ie piec bułeczki. Wiem wszystko.
Posoliłaś?
Mhm. Mhm. Mm. O Jezu.
Dobry smaczek.
Ta pajda wielkości niemowlaka kosztuje dwanaście złotych. Ciekawa jestem, jak jest na jarmarku na Starym Mieście, ale my wpadniemy na pewno, będziemy się...
Zobaczcie, ile pyszności.
Widziałaś to? To wygląda jak marzenie.
Można się zakochać w tym, no.
To nie trzeba kochać, to trzeba jeść.
A tam pan kręci pizzę. Bardzo dobrą zresztą.
Autentycznie widzicie moją głowę? I tą pajdę. Jest tak pyszny ten smalec. Mmm.
<laughs> Pasi dupki.
Przypominają mi się moje podróże.
Takie podróże.
Małe i duże.
Podróże, podróże po świecie, krainie wieprzem i glutenem <laughs> płynącej.
Mm. I tak jak mówiłam, jesteśmy na kole. I przyjechałyśmy tutaj tak naprawdę po to, żeby zapytać, żeby mnie nie rozjechał taksówkarz. Przyjechałyśmy tutaj tak naprawdę po to, żeby zapytać, w jakiej cenie jest ten obraz z tą zimą, bo wiedziałam, że Julia będzie nim zachwycona, a ja nie zapytałam się o cenę. Więc dzisiaj będziemy miały szansę zapytać się o cenę. Jeżeli oczywiście będzie nadal dostępny. Co mnie woła?
Wiesz, dlaczego to by było fajne? Do sosiku czosnkowego Mirandy wkładasz i polewasz.
No. Myślę, że be... nie wiem, czy możemy bez tej łyżeczki wyjść.
No jest taka pozdzierana już, staruszka.
Jak myślicie, możemy wyjść bez tej łyżeczki? Bo ja nie wiem. To jest grzybaluch kartonowy. A nie? Trochę tak.
Tak, tylko zerkam.
Serce to najpiękniejsze słowo świata. Tarira. Aparaty. Patery. Kaski. Zegar? Rzeczony stojak na choinkę, no tam to by nie weszło na pewno. Powiedziałabym, że tydzień bez antyków to tydzień stracony, ale dzisiaj mam towarzystwo. Jej! Pomachaj do lustra. To jest sroczysko jedno.
No ja wiem, ale...
Kilimy.
Kilim był.
Kilimi softly with song.
O, zobacz, to są te pieski.
Tak. Obrusiki. Wiesz, że są wszyscy szczęśliwi, że jesteś? Lampinki. Ja też mam śpiwór, kurtkę. Jaki stary bączek. Gdzieś jaki stary bączek. Kolorowe szkła. Tu są zawsze piękne i bardzo stare rzeczy. Stare włączniki. Piękna jest ta patera y, kolorowa z tym drzewem.
Tak, bardzo. Naprawdę.
Idziemy naszą standardową traską.
Czy zapłacisz od razu, zamówisz tego, żeby nam odłożyli?
Raz frytki i raz bułkę z mielonym.
Tak. A masz ochotę na frytki?
<laughs> To jest y, street food.
The Polish uh, Circle Burger na Circle K. Przy...
Pięknie.
Widzieliście kiedyś grubszego? Kotleta oczywiście.
Smacznego, dobre?
Dobra.
To było na, najlepsze.
Mhm.
Piękna rama. Prawda? Korki. Jak ktoś potrzebuje korka do karafki, to proszę bardzo.
No i zobacz.
Julia! Są i kartony. Palce, porcelany, lampy i całe takie komplety. Figury krokodyle. Julia nie wiadomo gdzie. Jak żyję, piękniejszej ramy łóżka nie widziałam. Nigdy. Cudo. I tak się kończy nasz spacer, że idziemy do auta. Ja mówię, wiesz, Luluś, nie chodzi o to, że zazwyczaj tak nie jest, ale dzisiaj mam takie odczucie, jakby wszyscy byli tak strasznie, tak bardzo mili dla nas, bo dla Julii to są zawsze mili, a ja czasami sprawiam takie wrażenie nieprzysiadalności e, i mam wrażenie, że budzę większy dystans. A dzisiaj tak mega wszyscy byli mili.
To prawda, że ja jestem ta gorsza, ale nikt tego nie wie. <laughs>
A tak naprawdę to Julia jest ta gorsza, co przed chwilą powiedziała, ale nikt tego nie wie. Ale dzisiaj inni mówię, nie wiem, czy to ja mam jakąś taką świetną energię w sobie, czy yy, świecę takim blaskiem, promieniem, a Julia mówi czerwone usta. Czajcie? Motyw? A ty jesteś zadowolona ze spacerku?
Bardzo, chociaż taka mnie senność dorwała, bo my zawsze jemy na śniadanie bardzo dużo zieleniny, różnych innych takich pierdoletów zielonych. A dzisiaj przez to, że tam byłyśmy, to zjadłyśmy, widzieliście, co? Nie będę tutaj powtarzała. I tak mi brakowało jakiejś zieleniny i mam wrażenie, że teraz taki zjazd mam po tej... No w sumie bułka była i chleb. No, ale było pyszne, bo warto. Niczego nie żałuję! Tego glutenu nie żałuję, było warto.
Cieszę się tak samo, jak cieszą się moje korasony.
Kocham wasze komentarze o korasonach. Autentycznie uwielbiam. Hasło, które macie wpisywać w komentarzach, było podane we wcześniejszej części vloga. Bardzo wam dziękujemy, że jesteście. Czekamy na was w sekcji komentarzy.
To powinien być staro, sta, ten vlogmas vintage to się powinno nazywać, a nie, bo wam tylko na targi staroci, stare rzeczy.
Oj tam, oj, oj.
Powinniśmy tu przeozdabiać dom. Przeozdabiać yy, wszystko. A tu co?
Kochamy was bardzo serdecznie. Lovesy papsy.